Dzień dobry, tu ja mówię. Na początek dwie dobre informacje. 82 tysiące na koncie stacyjki. Bardzo dziękuję, drodzy Państwo, super sprawa. Idziemy jak burza. Przelicytowaliśmy moją ostrożność prawie o drugie tyle. Miało być 50, jest 82, czyli mamy rekord. Druga informacja, drodzy Państwo, dotyczy Państwa sceptycyzmu, być może mojego nadmiernego optymizmu w kwestii interpelacji poselskich w sprawie rozliczeń zbiórek Owsiaka i Fundacji WOŚP. No dzisiaj mogę nawet powiedzieć, że ruszyła lawina. Paru posłów się wprost zgłosiło. Do paru już wysłałem informację, właściwie do wszystkich wysłałem informację, w jaki sposób sformułować tą interpelację, aby te informacje uzyskać. Bo proszę Państwa, bawienie się w tryb dostępu do informacji publicznej z Fundacją WOŚP to jest dosłowne bawienie się i to nie ma najmniejszego sensu, bo to jest procedura na kilka lat, a na końcu i tak usłyszymy, że informacji nie udzielą, zapłacą karę 100 zł czy nawet 1000 zł, czyli tyle co nic dla nich i na tym sprawa się skończy. A przypominam raz jeszcze, że to jest kwestia nie 14 ustawowych dni, ale oni już potrafią tak manipulować, w takie furtki prawne wchodzić, że przedłużają tą procedurę o kilka ładnych lat. Drodzy Państwo, no ale trochę odpocznijmy od tego tematu, bo to można zamęczyć na śmierć. A temat jest bardzo ważny, ja oczywiście go w żadnym razie nie odpuszczam, to chyba nie muszę tego deklarować, skoro 12 lat wokół tego się kręcę. No ale dzieją się też sprawy bardzo ważne w Polsce, niezwykle istotne. Jesteśmy w kampanii prezydenckiej i prawdę mówiąc tak średnio widać tę kampanię prezydencką na razie. Oprócz takich codziennych, brudnych chwytów, które są rozsyłane w desperacji, w rozpaczy. No ale też są bardzo ciekawe, arcyciekawe wyniki badań sondażowych, to przekazane przez od zawsze rządową pracownię, jaką jest CBOS, dotyczące zaufania i oceny Polaków do rządu Donalda Tuska. Na czym polega ta arcyciekawość? Ano, proszę Państwa, na tym, że rząd Donalda Tuska lekko ponad rok funkcjonuje, a notowania ma gorsze niż rząd Mateusza Morawieckiego pod koniec drugiej kadencji w listopadzie 2023 roku. To jest zaledwie 32% poparcia dla działań rządu i ponad 55%, z tego co pamiętam, ocen negatywnych. Kiedy Na przełomie 2023 i 2024 roku mówiłem o tym, że tak to będzie wyglądać, że ta degrengolada rządów Tuska będzie postępować w tempie astronomicznym, to wiele osób patrzyło na to jak na życzenie myśleniowe, zaklinanie wręcz, życzeniowe, przepraszam, zaklinanie wręcz rzeczywistości. No ale okazało się, że ta diagnoza była celna i nawet chyba znacznie wyższe jest to tempo niż tam usiłowałem przewidywać, bo z tego co pamiętam mówiłem, że w granicach 2 lat maksymalnie to się zakończy taką katastrofą, no a zakończyło się katastrofą lekko ponad rok funkcjonowania tego rządu. No i teraz trzeba sobie zadać pytanie, co takiego się dzieje, że Polacy no, patrzą na Tuska tak, jak się na Tuska powinno patrzeć i na całą tą ekipę. Tych powodów jest kilka. Na portalu patrzymy, wczoraj w nocy popełniłem felieton, bo ja cały czas jestem w ciągu i tam wymieniłem te najważniejsze aspekty degrengolady, wątki degrengolady. To oczywiście jest gospodarka, to jest echo w portfelach Polaków związane z wysokością opłat. No paliwo nie jest po 5,19, ale grubo powyżej tej kwoty. Do tego dochodzą opłaty za energię, inne bieżące opłaty na tak zwane życie, które jest coraz droższe, miało być zupełnie inaczej. Powszechne wrażenie nawet wśród zwolenników Donalda Tuska jest takie, to jest już inne badanie, że oni nawet twierdzą, że w czasie ostatnich lat rządów Mateusza Morawieckiego, no przecież ten rząd sobie mocno nagrabił u Polaków. To nie jest przypadkiem, że stracili władzę. <coughs> Przepraszam, że nawet wyborcy Koalicji Obywatelskiej mówią, że od strony ekonomicznej, finansowo żyło się lepiej. No to jest jedna rzecz. Zaniechanie tych najważniejszych projektów. Wiem, że zaraz tu mogę usłyszeć od części z Państwa, że no przecież są jakieś obietnice wstępne poczynione co do CPK, coś się tam mówi o elektrowniach atomowych. No właśnie, coś się tam mówi, coś się tam poczyniło, tylko że tych zwrotów akcji już było tyle, że wiarygodność tego rządu jest po prostu żadna. No i do tego dochodzi niejaka polityka zagraniczna, gdzie pan Tusk się miota pomiędzy przewodnią siłą w postaci Unii Europejskiej, a próbą zakochania się w Donaldzie Trumpie i to kompletnie nie wychodzi. <coughs> Przepraszam, a na to wszystko nakłada się jeszcze, aha, no jeszcze zapomniałem wspomnieć o przywracaniu praworządności, które działa tak dwukierunkowo, no bo ci, co oczekiwali krwi Czyli cała ta grupa silnych razem największych radykałów, zwolenników obecnej koalicji rządzącej, no to dostali ochłapy. No chyba pierwszy akt oskarżenia wpłynął w sprawie granatnika, czyli śmiesznej sprawy. Umówmy się, że obojętnie co tam się stało, no to nie jest rzecz, która by miała wpływ na los Polaków. No to, że jeden czy drugi policjant, czy jakikolwiek urzędnik zachował się nieodpowiedzialnie, to nie ma żadnego większego znaczenia dla tego, jak się żyje Polakom. No a z drugiej strony jest oczywiście ostra krytyka tego terroru praworządności, no powszechnego łamania prawa i konstytucji, nieuznawania sądów, nieuznawania sędziów i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście odzew ze strony zwolenników opozycji. A na to wszystko jeszcze dokłada się, proszę Państwa, cała seria rozmaitych afer i aferek, choćby jak ta ostatnia z udziałem pani Kotuli czy Nowackiej. No, proszę Państwa, dwie ministry, jak to się mówi w ich języku nowoczesnym, lewicowym, dwie ministry całkowicie się skompromitowały i o ile ta kompromitacja Katarzyny Kotuli jest dość powszechna, bo coś jest z tymi politykami i ich wykształceniem, to dotyczy praktycznie wszystkich formacji. No ale to się odbyło w żenujących warunkach, no bo pani dysponuje licencjatem, wpisuje magisterkę, gdzieś wcześniej udzielała jakiegoś wywiadu, że się doktoryzuje, no co jest oczywiście niemożliwe bez posiadania tytułu magistra. No a pani Nowacka, no to już w ogóle popłynęła całkowicie. I ta sprawa jest o tyle skomplikowana, z jednej strony skomplikowana, z drugiej strony bardzo prosta, bardzo oczywista dla mnie. I zacznę od może zaskakującej interpretacji. Otóż ja wierzę, proszę Państwa, głęboko wierzę, że te wyjaśnienie, które przedstawiło Ministerstwo Edukacji Narodowej dotyczące prawdziwej, intencjonalnej treści, jaką miała wygłosić ministra, w cudzysłowie, Nowacka, ona właśnie taka była, że na terenie okupowanym przez Polskę Niemcy zbudowali obozy nazistowskie, czy tam naziści niemieccy zbudowali obozy. <coughs> Przepraszam, zbudowali obozy koncentracyjne. No ale pani Nowacka wypaliła, że na terenie okupowanej Polski polscy naziści zbudowali obozy koncentracyjne. No ja nie wierzę, że ona zrobiła to rzeczywiście świadomie. No dlaczego? No dlatego, że musiałaby być samobójcą czy samobójczynią. No takich rzeczy najzwyczajniej w świecie się w Polsce nie robi. No to już jest bez względu na preferencje polityczne, może nie do końca, no bo są tacy, którzy będą powtarzać jeszcze gorsze bzdury. Ona z pewnością nie zrobiła tego świadomie, tylko że, proszę Państwa, w najlepszym wypadku mamy tu do czynienia z freudowską pomyłką, to znaczy ona tyle razy mówiła o polskich nazistach, o polskich faszystach w odniesieniu do polskich bohaterów i cała jej formacja postkomunistyczna No a tu szczególnie jej mama świętej pamięci, no wiadomo, zmarłych tylko dobrze, chociaż ja nigdy nie byłem wyznawcą tej zasady. No ona słyszała w domu, ona słyszała na zebraniach partyjnych, na wszystkich rozmowach towarzyskich, jakie brała udział, w rozmowach rodzinnych przy stole i tak dalej. Non stop słyszała o polskich faszystach, polskich nazistach, a dotyczyło to bohaterów podziemia. Już mówię, nie mówię o NZS-ie, ale o żołnierzach AK i tak dalej, i tam, tak dalej. No dla nich bohaterami byli zupełnie inni przewodnicy i junacy pracy. Więc jej się to z serca wyrwało, z serca i rozumu. Ona tak myśli o Polakach, tak myśli o Polsce, chociaż na pewno nie chciała tego powiedzieć, bo jako ministra, w cudzysłowie, no z takim przekazem nie ma najmniejszych szans. No wiadomo, że się zrobiła jedna wielka afera. No i ta czynność pomyłkowa, którą zdefiniował Freud, można mieć różny stosunek do tego austriackiego naukowca, ale istnieje coś takiego, że w skrócie mówiąc, mówimy to, co myślimy, albo wyrywa nam się to, co myślimy. Oczywiście to jest proces bardziej skomplikowany, bo nie zawsze jest tak, jak w tym na przykład przypadku. No jeśli ktoś właśnie ma na myśli, że o Jezu, to ta Nowacka to cały czas mówi o nazistach i nazistach, to też może popełnić taką czynność pomyłkową, gdzie mu się skumulują te argumenty i te wiadomości i też może palnąć taką bzdurę. No ale w przypadku pani Nowackiej jest to wykluczone, bo no, trzeba to jeszcze raz podkreślić. No to jest osoba, która po prostu żyje w takiej świadomości, w takim otoczeniu, w takim myśleniu, w takich kategoriach. Najkrócej rzecz ujmując, braku szacunku i dla Polaków, i do własnego państwa, dla własnego dziedzictwa kultury. No to jest niestety charakterystyczne dla tej postkomunistycznej, zwłaszcza lewicy. W ogóle lewica w Polsce po II wojnie światowej, no to jest jedna wielka porażka. Połowa z tej porażki powinna siedzieć po więzieniach, a jak wiemy, było zupełnie odwrotnie, to oni wsadzali do więzień. I takie akcje, proszę Państwa, one zapadają w pamięci społecznej. To ktoś dobrze mówi, kiedy się mówi o aferach, nie ktoś, no wielu analityków, wielu komentatorów często wspomina o tym, że mówimy o jakichś przewalonych miliardach, grubych aferach. To na miliardy na nikim nie robią wrażenia. No, ale gdy pojawiają się tego typu właśnie rzeczy, no przecież legendarne ośmiorniczki, które ktoś tam wyliczył, że w Biedronce czy w innym dyskoncie kosztują 20 parę złotych za kilogram, no bo kto to świństwo by chciał jeść. To przecież zrobiło wielką, wielką furorę, czy wino Porto wypite przez Rostowskiego i Sikorskiego, jak dobrze pamiętam. No i tego typu akcje, kiedy się opowiada takie bzdury uderzające w serca i umysły milionów Polaków, bo to jest natychmiastowa, odruchowa reakcja, wręcz atawistyczna. No bo przecież wiemy, że próba sprzedania Polakom obozów koncentracyjnych, zrobienia z Polaków antysemitów, kiedy w Polsce nigdzie na świecie nie było takich restrykcji, i to podwójnych restrykcji jak w Polsce, jeżeli chodzi o ukrywanie, ratowanie Żydów, bo z jednej strony była kara śmierci nawet za posiadanie informacji, nie przekazanie ich gestapo czy Niemcom, to za to była kara śmierci, a z drugiej strony była kara śmierci czy ogolenie na łyso, w najlepszym wypadku ze strony państwa podziemnego, czy ze strony Armii Krajowej za współpracę z Niemcami i między innymi za wydawanie ukrywających się Żydów. No to w takich realiach, jak my jesteśmy narodem, który ma najwięcej tych drzewek w Yad Vashem, no to jest prawdziwy fenomen, to jest prawdziwy heroizm. Oczywiście nie znosi to tam jakichś patologicznych zjawisk, bo to w takiej skali jak naród, przy takiej populacji zawsze się zdarzają, zawsze się zdarza margines społeczny, zawsze się zdarza, znaczy zawsze występuje margines społeczny, w tym przypadku szmalcownicy, i tylko że budowanie na podstawie marginesu społecznego obrazu całego społeczeństwa to jest jedno wielkie, nie powiem co, ale bardzo brzydkie swojego słowa musiałbym to użyć. No i lewica postkomunistyczna właśnie się w tym lubowała. Więc podsumowując, proszę Państwa, to co się dzieje tu i teraz, czyli te notowania rządu, które wyglądają fatalnie, a dla nas to jest bardzo dobra informacja, no dla wszystkich Polaków, którzy dobrze życzą Polsce, bo im dalej Tusk od rządów, im dalej ta ekipa 13 grudnia od rządów będzie odseparowana, tym lepiej dla nas. No to dzieją się rzeczy takie, które są obrazem tych ludzi, którzy nami rządzą. No już Polacy się nie dają nabierać, dali się nabrać na tą masową histerię w roku 2023, no ale to też trzeba uczciwie przyznać, że PiS sobie nagrabiło i to sobie mocno nagrabiło. I próby zaklinania rzeczywistości, że obojętnie co się dzieje, to zawsze trzeba głosować na PiS, bo przyjdzie Tusk, no to już był tak irytujący, tak męczący argument, że większość Polaków powiedziała dość. No, w polityce trzeba ponosić odpowiedzialność, a tą największą odpowiedzialnością jest utrata władzy i ta utrata władzy była poniekąd na życzenie poprzedniego obozu rządzącego, że będę wracał do tej całej serii błędów, bo trzeba było nagrać 1000 odcinków jeszcze raz. No ale okazało się, że ci nowi, którzy przyszli, chociaż dla mnie to było oczywiste od początku, ci nowi, którzy przyszli, no to jest katastrofa podniesiona do którejś tam potęgi w porównaniu z poprzednikami. Polacy najzwyczajniej w świecie to widzą. Widzą na każdej płaszczyźnie, na każdym poziomie, czy to jest polityka społeczna, czy to odnosi się do polityki gospodarczej, czy mówimy o polityce zagranicznej, czy mówimy o przywracaniu, tak zwanym przywracaniu praworządności, wreszcie o stosunku do własnego narodu i do własnych obywateli, to wszystko jest jedną wielką katastrofą, proszę Państwa. I ta katastrofa ma odzwierciedlenie w badaniach sondażowych i to w dodatku nie byle jakich, bo to jeśli instytucja, jeśli firma państwowa, tak ją nazwijmy CBOS, a ona od zawsze była państwowa i od zawsze służyła rządzącym, przekazuje takie dane, takie informacje, no to jest alarmujący, alarmujący sygnał dla tej ekipy rządzącej i bardzo pocieszająca informacja dla wszystkich Polaków dobrze życzących Polsce. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. To, jaka jest jakość tego rządu, najlepiej podsumowują Polacy. To, co zrobiła pani Nowacka, z jednej strony można wytłumaczyć dokładnie tak, jak to wytłumaczyło MEN, ale z drugiej strony trzeba mieć świadomość i wiedzę, kim ta pani jest, co przez lata jej środowisko na temat Polski i Polaków mówiło. I to jest tak naprawdę najlepsze wytłumaczenie tego, co się stało, tej freudowskiej pomyłki. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.